Badanie inskrypcji to oczywiście stałe zmaganie się z różnymi problemami. Jeśli wchodzimy na przykład na dzwonnicę, to oczywiście musimy uważać na to, żeby nie zawaliły się schody. Trzeba uważać na ptaki, na nietoperze, osy i tym podobne stwory, które tam bardzo lubią sobie mieszkać. Pajęczyny to norma. Trzeba się nachodzić, naschylać, czasami wręcz leżeć na posadzce, żeby coś tam odczytać. Znajdujemy się w Sandomierzu, jednym z najważniejszych miejsc w Polsce. Sandomierz onegdaj był jedną ze stolic Polski, miastem królewskim, miastem ważnym dla historii Polski, miastem, w którym ta historia pozostawiła po sobie wiele świadectw, którymi to się właśnie zajmujemy, a ściślej rzecz ujmując, zajmujemy się inskrypcjami, epigrafiką, czyli bardzo specyficzną kategorią świadectw historycznych. Wraz ze studentami ze Studenckiego Koła Naukowego Epigrafików U M C S Exploratio gromadzimy napisy z kościołów, przede wszystkim kościołów i cmentarzy.
Wszyscy robią to samo, czyli chodzimy i odczytujemy inskrypcje. Zabawa zaczyna się wtedy, kiedy nie widać tego, co mamy przeczytać i trzeba siąść, yy, ruszać paluszkiem, wyszukiwać sobie jakichś tutaj znaków, które mogłyby być kiedyś literami i na przykład później jeszcze szukać jakichś historii, które są zawarte za tymi yy, inskrypcjami.
Inskrypcje w posadzce, wytarte przez setki, bądź może i setki tysięcy stóp i kolan wiernych, a może po prostu przez stojące tutaj onegdaj meble. Ale przyjmijmy, że raczej chodzi o tą pierwszą wersję. Z takimi inskrypcjami zawsze jest pewien problem. Ilekroć się do nich podchodzi i próbuje odczytać, to zawsze znajdzie się coś, co się pominęło poprzednim razem.
Jedną z technik, jaką wykorzystujemy do odczytu inskrypcji, jest frotaż. Jest to bardzo prosta technika polegająca na przyłożeniu kartki papieru do, do materiału epigraficznego i zdjęciu w cudzysłowie ołówkiem e, tegoż napisu. Daje to odbitkę e, napisu, który został utrwalony na, na materiale.
Realizujemy pierwszy z etapów klasycznych badań epigraficznych, to znaczy gromadzimy materiał. To jest zawsze najmilsze, najciekawsze i najbardziej ekscytujące z doświadczeń epigrafika, ponieważ musimy do każdej z inskrypcji dotrzeć osobiście. Musimy ją obejrzeć, musimy odczytać napis, musimy wykonać zdjęcie, musimy wykonać ewentualnie frotaż, jeśli jest to możliwe, i określić wszelkiego rodzaju czynniki i składniki techniczne potrzebne do wydania, czyli rozmiary pola epigraficznego, rodzaj pisma, pobrać próbkę pisma, jeśli to jest wykonalne. To jest kolejny obóz. W Sandomierzu no wracamy z tego względu, że tutaj liczba napisów jest duża. Poza tym są one dosyć skomplikowane, no, co sprawia też, że są, są cenne. A w Sandomierzu pracujemy na cmentarzu katedralnym, jak w obecnej chwili pracujemy także na cmentarzu świętopawelskim oraz we wszystkich zabytkowych kościołach Sandomierza.
Myślę, że gdybym lepiej znał łacinę, byłoby w ogóle super, bo tutaj w Sandomierzu, szczególnie w katedrze, no to większość są po łacinie, no więc znajomość łaciny by się na, pe- na pewno się przydaje, ale tak to wystarczy samo odróżnianie, powiedzmy, co jest napisane kursywą, a co nie jest pisane kursywą, czyli jest po prostu wybite, w, odpowiednio wydrukowane w materiał, czyli zwykle jak na przykład na cmentarzu jest to powiedzmy granit albo piaskowiec.
Inskrypcja jakakolwiek staje się takim z jednej strony wizytówką dawnych epok, przekazaną nam po to, żebyśmy to czytali, ewidentnie po to, żebyśmy to czytali, a z drugiej strony to jest takie zwierciadło, w którym odbija się cała kultura danej epoki. Zarówno kultura religijna, ale też kultura materialna, wiara w pewne rzeczy pozwala to też na zmianę no, patrzenia też na świat i w dzisiejszych czasach.
Mamy dużo płyt takich epitafijnych. Płyta nieznanego rycerza. Nie wiemy, kto, kto leży, ale płyta ta, ta mówi nam o tym, że rycerz zawsze w gotowości do boju, atrybuty rycerskie przede wszystkim leży na mieczu, obok niego jest czekan i także właśnie jest on pochowany w takiej pozie półleżącej i ma skrzyżowane w kostkach nogi, co świadczy o tym, że najprawdopodobniej umarł bez potomka płci męskiej.
Inskrypcje oczywiście też upamiętniają pewne wydarzenia, pewne osoby. Mamy inskrypcje, które się powtarzają. Żeby jak najwięcej osób się modliło, to te inskrypcje stawiano sobie w dużej liczbie lokalizacji i w dużej liczbie. No, przykład Brzechwy z Krakowa, grzesznika największego, jest wszystkim znany, bo on bodajże szesnaście inskrypcji w Krakowie sobie umieścił. Dotychczas udało się zebrać, opracować i wydać napisy z cmentarza katedralnego do tysiąc dziewięćset czterdziestego piątego roku powstałe, bądź te, o których myślimy, że powstały do tysiąc dziewięćset czterdziestego piątego. Natomiast w tej chwili zajmujemy się przede wszystkim inskrypcjami powstałymi w, w najwcześniejszych okresach. No, w, w przypadku Sandomierza to jest od trzynastego wieku do w zasadzie lat nam już bliższych, do tysiąc dziewięćset czterdziestego piątego w przypadku napisów na nagrobkach na cmentarzach. Możliwe. Święty Jakub
Tutaj możemy rzeczywiście poznać historię jakichś ludzi, bo zwykle na cmentarzu to jest po prostu jedno zdanie, nawet nie zdanie, urodzony, żył i tyle. Ale jak się wczytamy, to wychodzi tam jakaś głębia, jakaś głębsza historia, często tragiczna, jak yy, był taki jeden nagrobek, gdzie było po prostu pięć imion dziewczynek, które zmarły w przeciągu tygodnia i to już człowieka trochę zaczyna zastanawiać.
Jeśli w danej lokalizacji jest cmentarz, no to oczywiście pracujemy na cmentarzu, przy nagrobkach, które tylko na pierwszy rzut oka są łatwe do odczytu, ponieważ no, po stu latach od stworzenia nagrobka powierzchnia bardzo często ulega destrukcji, rozsypuje się, rozwarstwia się nam cała, cały napis, a zatem trzeba też pamiętać, że jeśli nagrobek ulega destrukcji, to w pierwszej kolejności dotyczy to napisu. I napis rzadko też jest odtwarzany, dlatego tak ważna jest praca na cmentarzach, ponieważ utrwalamy te napisy, które być może za kilka lat, yy, może pięć, może sześć, może dziesięć, ale zostaną zniszczone, jeśli nie podjęte zostaną działania konserwatorskie.
Wchodzimy właśnie do kościoła parafialnego Świętego Józefa w Sandomierzu. Jest to kościół pofranciszkański, konkretnie poreformacki. Wiem, na, na uwagę, warto zwrócić uwagę na jego taki bardzo skromny franciszkański wystrój, dziewiętnastowieczne, malowane na desce ołtarze, iluzoryczne, czyli takie po prostu namalowane. Franciszkanie byli tak lubiani przez mieszkańców Sandomierza, że właśnie sandomierzanie bardzo często decydowali się na to, żeby składać swoich zmarłych w podziemiach tego kościoła. I stąd ten kościół ma tutaj na ścianach liczne takie tablice, epitafia, które są poświęcone zmarłym mieszkańcom Sandomierza. Niektóre z tych epitafiów są bardzo wyraźne, niektóre, tak jak na przykład to epitafium Teresy Izabeli Morsztynówny jest takie pokruszone, dlatego że w początkach dziewiętnastego wieku miał tutaj miejsce pożar, który strawił cały, cały wystrój kościoła. Ten obecny pochodzi właśnie z początku dziewiętnastego wieku i zniszczył też te e, tablice.
A tutaj mamy tabliczki egzekwialne, czyli takie, które przyczepiano do trumien na czas y, mszy pogrzebowych. Co ciekawe, identyczne co do kształtu, wystroju, elementów ozdobnych znajdują się w Lublinie.
Moim zdaniem najważniejszą cechą jest mimo wszystko cierpliwość, ponieważ e, często spotykamy się ze źródłami e, bardzo zniszczonymi, nie do końca dającymi się odczytać i bardzo przydatnymi są także znajomość języków takich jak łacina, czy niekiedy podstawy języka rosyjskiego.
Oczywiście niekiedy inskrypcje są potłuczone, więc musimy je składać w rodzaj takich puzli. Inskrypcje bywają też zamazywane, zasłaniane innymi inskrypcjami. Czasami trafiają na przykład pod ścianę gdzieś jako materiał budowlany. Więc stamtąd musimy je dosłownie wydłubywać. Musimy wchodzić w, no, w bardzo wąskie miejsca, miejsca zakurzone, ciemne. To pewnego romantyzmu pewnie przydaje badaniom epigraficznym, natomiast no, po pewnym czasie bywa nawet męczące, dlatego epigrafik da się poznać po tym, że zawsze jest ubrudzony i ma zniszczone ubranie.
Chciałem po prostu najzwyczajniej w świecie poznać, co to jest, jak to się robi, bo no też, kurczę, to nie jest takie oczywiste, że już wiem dokładnie, w czym się precyzować, co dokładnie robić, a to mi po prostu może pomóc, na przykład poznać pracę historyka trochę w określonej dziedzinie od środka, bo na uczelni nie mamy w ogóle możliwości tak, takich rzeczy wykonywać oczywiście, więc to jest trochę takie zetknięcie się z, z tym od drugiej strony.
Na pewno praca w trakcie obozu epigraficznego ze studentami jest nieco bardziej atrakcyjna niż same zajęcia dydaktyczne. Mam nadzieję, że dla studentów także, dla mnie na pewno.
Tego typu obozy epigraficzne, oprócz tego, że dają niesamowitą zabawę, frajdę, są również możliwością zintegrowania się z ludźmi o podobnych zainteresowaniach. Po pierwsze, epigrafika jest dla mnie przygodą. Po wtóre, chciałbym prowadzić badania nad, nad, nad napisami w swojej rodzinnej miejscowości w Krasnymstawie, szczególnie zwracając uwagę na miejscowy cmentarz.
Oczywiście te badania nie są prowadzone tylko dla samych badań czy dla dydaktyki. Z tego są publikacje. Powstawały prace magisterskie i licencjackie na podstawie materiałów zebranych w trakcie obozów, więc to wszystko jest wydawane, trafia do obiegu naukowego, może być wykorzystywane przez wszystkich. Z drugiej strony pamiętajmy, że to jest także taki rodzaj zabezpieczenia tego napisu. Wiele z tych nagrobków, to wiem z, z doświadczenia i z praktyki, w ciągu najbliższych lat zostanie zniszczonych, te napisy znikną. Ale jeśli je z-, zinwentaryzujemy i wydamy, to one przetrwają.